Szanowni Państwo, dzięki dobrej współpracy pomiędzy Radą Rodziców, Dyrekcją Szkoły oraz urzędnikami z Urzędu Miasta Łodzi udało się pozyskać 30 milionów dofinansowania z rządowej puli na rozbudowę naszej wiskickiej placówki. Jak wszyscy dobrze wiemy, szkoła na Wiskitnie jest bardzo mała, natomiast nasze osiedle bardzo szybko się rozwija i dzieci z roku na rok w szkole przybywa. Rozbudowa tej placówki była koniecznością. W tym momencie oczekujemy na wyłonienie wykonawcy rozbudowy szkoły. Wpłynęło 6 ofert. W dniu 8 października zostały otwarte i przedstawione oferty do wiadomości publicznej. Czekamy na wyłonienie wykonawcy. Wedle założeń szkoła powinna być rozbudowana do końca roku 2026. Jesteśmy w bardzo bliskiej współpracy z Zarządem Inwestycji Miejskich oraz Wydziałem Edukacji. Przyglądamy się całej procedurze i na bieżąco jesteśmy informowani o tym, co znajduje się w ofertach, w jaki sposób będzie przebiegać rozbudowa i jak ostatecznie będzie wyglądać nowa placówka.
Kamila, mam takie pytanie tylko. Jak długo współpracujesz ze szkołą i zajmujesz się tak naprawdę wszystkimi sprawami ważnymi dla tego jednego z najważniejszych obiektów na naszym osiedlu?
W tej chwili jest to już szósty rok, kiedy zajmuję się współpracą z rodzicami w naszej szkole, z dyrekcją, ze społecznością wiskicką. W tym czasie udało nam się zorganizować kilka bardzo fajnych imprez szkolnych, na które też zapraszamy wszystkie dzieci. Każdorazowo, kiedy organizujemy Dzień Dziecka, można przyjść również z rodzeństwem. Nawiązaliśmy współpracę w tym roku bardzo fajną z przedszkolem i dzieci z przedszkola również uczestniczyły w naszym Dniu Dziecka i chcielibyśmy to kontynuować.
Witam Państwa. My w Ochotniczej Straży Pożarnej Łódź Wiskitno od ponad 100 lat wspieramy lokalne społeczeństwo, a od roku mniej więcej 2013 roku mogą Państwo zaobserwować znaczący rozwój jednostki, który zawdzięczamy głównie środkom pozyskiwanym z budżetu obywatelskiego. Od pierwszej edycji tego budżetu pozyskaliśmy miliony właściwie na rozwój jednostki, na doposażenie w niezbędny sprzęt ratujący życie, w nowe wozy pożarnicze, w sprzęt ochrony strażaków. I prawdę mówiąc, środki, które pozyskujemy w ramach budżetu obywatelskiego, są jedynymi środkami, które możemy pozyskać z zewnętrznych źródeł finansowania, poza jakimiś dofinansowaniami z funduszy europejskich.
Chyba troszeczkę skromnie powiedziałeś, bo tak naprawdę wszystkie projekty budżetu obywatelskiego to wiemy, przynajmniej ja wiem, ale to warto powiedzieć, są twojego autorstwa. Oczywiście przy wsparciu druhów i innych dowódców, przy wsparciu też chyba myślę, że społeczności lokalnej, ale to jest twoje dzieło. Nie bądź skromny, to warto powiedzieć.
No zgadza się, no, od pierwszej edycji jestem liderem wszystkich wniosków składanych tutaj na poczet straży, ale nie tylko straży, bo składałem również wnioski dotyczące osiedla Wiskitno, tak jak chociażby remont ulicy Gościniec, który udało się w części zrealizować. Kolejna edycja i kolejny remont niestety się nie udał ze względu na znaczący wzrost kosztów tej inwestycji i konieczność przesunięcia środków z puli osiedlowej do puli ponadosiedlowej, w której znacznie trudniej cokolwiek uzyskać wystarczającą ilość głosów, żeby tą inwestycję zrealizować. Ale tak jak powiedziałeś, Darku, bez wsparcia lokalnego społeczeństwa i mieszkańców miasta i zaangażowaniu druhów, druhen naszej jednostki nie byłoby możliwe zrealizowanie tych inwestycji.
A Kuba, byłoby dużo łatwiej zarządzać pieniędzmi, gdyby one nie przychodziły tylko z budżetu, ale moglibyśmy je planować, czyli jakbyśmy powalczyli o pieniądze w ramach tak zwanych algorytmów dla osiedli, to byłoby chyba łatwiej, prawda?
Myślę, że zdecydowanie by to ułatwiło współpracę między różnymi instytucjami na terenie osiedla. Bo budżet obywatelski ma swoje plusy, możemy te środki pozyskać, ale minus jest taki, że musimy się kłócić między jednostkami, tak? Musimy rywalizować z przedszkolem, ze szkołą, z mieszkańcami naszego osiedla, którzy składają wnioski dotyczące bezpieczeństwa, chodniki, przejścia dla pieszych. Te wszystkie wnioski nie powinny być realizowane w ramach plebiscytu, jakim jest budżet obywatelski, tak?
To się więcej nic nie da udowadniać. No okej. Kamila, takie pytanie. Czy poza tymi pieniędzmi, które przyszły, czy też mają przyjść z finansowania z Urzędu Miasta na rozbudowę szkoły, czy wy jako społeczność szkolna i ty jako przedstawiciel, Justyna Popłaska, Kasia Bartłomiejczyk, czy jeszcze jakoś próbowałyście pozyskać środki wspólnie z dyrekcją dla szkoły?
Oczywiście. Bardzo dobrym przykładem jest tutaj zbiórka, zrzutka pieniędzy wśród wszystkich mieszkańców Wiskitna, którą robiliśmy po to, żeby zainstalować w szkole monitoring. Niestety to był projekt, który nie przeszedł w budżecie obywatelskim, natomiast dzięki hojności rodziców i wszystkich mieszkańców mogliśmy tą inwestycję zrealizować. Dodatkowo w zeszłym roku robiliśmy kiermasz wypieków świątecznych. Można również było przyjść, dołożyć swoją cegiełkę, zakupić słodkości. Pozyskujemy też dzięki współpracy z jedną z fundacji pieniądze z 1,5% podatku.
I oczywiście zawsze liczymy na hojne datki od naszych rodziców ze szkoły.
Kuba, a tak naprawdę, bo dajecie radę, jako strażacy dajecie radę, to po co ta rada osiedla? Tutaj Kamila, Kuba, no po co? Przecież możecie sobie działać osobno albo robić tylko to, co robicie. Po co wam ta rada osiedla?
W moim odczuciu Rada Osiedla powinna służyć wszystkim mieszkańcom i mamy tutaj na naszej liście wspaniałą piętnastkę osób. Każdy z innej dziedziny, każdy reprezentuje pewną grupę, czy to szkołę, koło gospodyń, OSP, przedszkole i chcielibyśmy nawiązać tą współpracę na wielu poziomach, tak żebyśmy mogli wszyscy razem wypracować wspólny plan dla naszego osiedla, nie bić się o te środki, tylko razem współpracować, tak żeby wszystkim nam żyło się milej, lepiej i przyjaźniej.
Dokładnie.
Kuba, jaki teraz projekt realizujecie i jaki tam numer tego projektu?
W tym roku mamy zgłoszone dwa projekty. Jest to projekt osiedlowy numer 41 dotyczący kolejnej części remontu jednostki. W poprzednim roku również udało się pozyskać środki na remont. Obecnie prowadzone są prace projektowe. No i chcielibyśmy z pozyskanych środków w tym roku dokończyć tą inwestycję po prostu, żeby już zamknąć tematy związane z remontem tego obiektu, bo to już będzie właściwie taka jedna ostatnia większa inwestycja, która pozwoli te środki z osiedla wykorzystać w inny sposób też. No niestety musimy się ratować tą pulą osiedlową, co zdaję sobie sprawę, że nie wszystkim się musi podobać. No my też nie do końca jesteśmy z tego zadowoleni, ale po prostu nie mamy wyjścia. W puli ponadosiedlowej przy takiej kwocie nie mamy szans, żeby uzyskać odpowiednią ilość głosów do zrealizowania takiego projektu, także niestety musimy tutaj pozostawać w puli osiedlowej i staramy się, żeby to jakoś szybko zakończyć i sprawnie.
Czyli współpraca. No dobra.
La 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 la. Ho, ho. <laughs>